Już za tydzień święta wielkanocne. Postanowiliśmy sprawdzić, jak spędzą je mieszkańcy naszego miasta.
Święta wielkanocne spędzam wspólnie z rodziną. Wyjeżdżamy na wieś do babci.
Będziesz malował pisanki?
No nie, ja akurat nie maluję pisanek, tylko mama się tym zajmuje. Żony nie obchodzi.
Spędzam w domu z rodziną, z najbliższymi. Malujemy pisanki, święcimy jajeczka całą rodziną. No, czas czasem się odwiedzamy, jeszcze gdzieś dalej jedziemy do rodziny, której dawno nie widzieliśmy, także tak bardziej rodzinnie.
Jestem zaproszona na wesele, więc pierwsze święto, więc przypuszczam, że będzie wesoło, miło, przyjemnie.
A będzie Pani malować pisanki?
W zasadzie to moje wnuki już malują pisanki. Ja lubię po prostu w cebuli farbowane jajka.
Z rodziną.
Ja będę siedział w domu z rodziną na pewno.
Tak, to z rodziną na pewno.
Byłem do spowiedzi, o.
Ja dopiero pójdę.
Takie duchowe przygotowania, a na razie jeszcze nie widzę w domu.
Sprzątanie.
O, mama sprząta.
Ja będę sprzątać.
Tak, ja się uczę, ja mam maturę w tym roku, nie mam czasu.
A na malowanie pisanek?
Ja już pomalowałam żółwika.
Ja już mam pomalowane w lodówce. I czekają tylko na wsadzenie do koszyczka.
W domu, z rodziną.
Sprzątanie, no to standardowa sprawa, ale no nie wiem, duchowo się przygotowujemy na razie. Pogoda na to pozwala.
Rodzinnie, świetnie, z jajkami, ze święconką, może jakieś tam sprzątanko to takie lekkie. Raczej żona się tym zajmuje, powiedzmy, ale mogę i tam jajka ugotować, coś takiego.
Pójdę święcić oczywiście jajka, bo jestem najmłodsza, także ten obowiązek spada na mnie.
Gotuję w wodzie z łupinami z cebuli, a potem ładne znaczki sobie drapię.
W tym roku w sumie w domku z rodziną. Także nigdzie nie wyjeżdżam, cała rodzina zjeżdża się do domu.
Z synkiem zawsze co roku chodzimy święcić jajka, także w tym roku na pewno też pójdę.
A maluje pan pisanki?
No nie, to tym się nie zajmuję, pisanki przygotowuje żona raczej, nie ja, bo ja no, nie umiem, niestety nie mam zdolności artystycznych, więc ciężko by mi było.
A różnie, przeważnie w cebuli, wydrapywane albo takie...
Albo takie naklejki są, to się nakleja na jajka często.
Rodzinnie.
Będą pisanki?
Będą na pewno. Urodziło nam się dzidziuś, ma 4 miesiące, także jestem szczęśliwa.
Święta spokojnie będę spędzał.
Jak Państwo słyszeli, mieszkańcy naszego miasta tradycyjnie spędzą święta rodzinnie. Radzimy jednak nie siedźcie w domu i korzystajcie z pierwszych dni wiosny. Dla Chrzanowskiej Telewizji Nikolina Lekowska.